Witam Państwa serdecznie, Łukasz Dobrosz, NaturalCrop. Dzisiaj znajdujemy się w pięknej kwaterze Gali Dark Baron, w której chciałbym Państwu opowiedzieć o przedsięwzięciu, które prowadzimy od kilku lat. Jest to projekt JĘDRNY Owoc. Dzięki temu programowi mogą Państwo uzyskać owoce najwyższej jakości, czyli będą się długo przechowywać, będą twarde i jędrne oraz będą znosiły drogi na dalekie rynki. Czym ten program się charakteryzuje? Charakteryzuje się tym, iż zaczynamy podawać wapń od bardzo wczesnych faz rozwojowych rośliny. Można to stosować na rośliny ziarnkowe, pestkowe oraz jagodowe. Zaraz po kwitnieniu zaczynamy podawać najbardziej niezbędny składnik, jaki jest potrzebny roślinom, czyli wapń. Podczas intensywnych podziałów komórkowych właśnie ten pierwiastek odgrywa główną rolę i jest niezbędny do tworzenia się zdrowych i pięknych owoców. Dzięki temu będziemy mieli pewność, że na koniec sezonu wyprodukujemy najwyższej jakości owoce. Takim produktem, który chciałbym Państwu polecić, jest SmartSeal WP. Również należy pamiętać o tym, iż forma wapnia ma tutaj bardzo ważną rolę, ponieważ w tak wczesnych fazach należy pamiętać o wapniu, który nie uszkodzi nam w żaden sposób naszych zawiązków czy też małych owoców. Tutaj właśnie pionierem w tym programie jest SmartSeal WP, nawóz wapniowo-krzemowy, który w żaden sposób nie uszkodzi Państwu młodych zawiązków czy też owoców, ale bardzo mocno odżywi wysokowartościowym wapniem, ale nie tylko wapniem, bo również zawiera w swoim składzie krzem i to bardzo pokaźną ilość. Krzem również wpływa na budowanie się ścian komórkowych, na wysycanie ich, ale również wpływa na twardsze liście, także będziemy mieli mniejszą presję ze strony szkodników. Oczywiście w późniejszych fazach rośliny możemy rotować, należy rotować SmartSeal WP z innymi produktami wapniowymi, takimi jak mrówczan wapnia czy chlorek wapnia. Stosując ten program, na pewno Państwo zauważą większą wagę podczas zbiorów w skrzyniach, czy też w koszyczkach z truskawkami, czy z borówkami. SmartSeal WP bardzo mocno podnosi suchą masę owoców, przez co waga owoców jest dużo, <clears throat> dużo większa. Ważnym aspektem programu JĘDRNY Owoc jest to, iż trzeba wykonywać zabiegi systematycznie, od początku, czyli od tworzenia się owoców, aż do zbiorów.
Trzeba pamiętać również o tym, aby do zabiegów wapniowych dodawać koncentrat aminokwasowo-peptydowy NaturalCrop SL w celu przyspieszenia wchłonienia wapnia do roślin naszych owoców, ponieważ wapń jest bardzo trudno przemieszczalnym pierwiastkiem, a to nam umożliwi szybszy transport do rośliny czy naszych owoców. Również ważna jest temperatura. Niestety im wyższa temperatura, tym pierwiastek, jakim jest wapń, będzie się gorzej przyswajał i nie będzie trafiało do rośliny. Dlatego też dodając ten koncentrat mamy pewność, że będą mniejsze straty i trafi do naszych roślin czy też owoców. Ważnym aspektem jest również obecna sytuacja w sadach. Na znacznej części drzew dużo owoców nam spadło, także to się będzie charakteryzowało tym, że owoce będą większe. No i niestety już możemy tutaj mieć problemy gorzkiej plamistości podskórnej już na drzewach. Także będziemy musieli dokarmiać bardzo intensywnie te sady wapniem, ponieważ pędy, liście będą bardzo mocno nam konkurować z owocami o ten wapń i po prostu będą im go wydzierać. Tutaj mam kilka przykładów z lat ubiegłych, które Państwu przytoczę, jakie uzyskaliśmy na poszczególnych odmianach. Na przykład Mutsu po 8 miesiącach przechowywania ma około 10, ponad 10 kg, także wynik bardzo dobry. Gala Dark Baron powinna mieć od 7,5 do 8 w momencie rwania. Tutaj uzyskaliśmy śmiało ponad 11 kg. Również Szampion, który jest problematyczny i uzyskuje małe wartości, powinien mieć od 6,5 tak do 7,5. Tutaj uzyskaliśmy spokojnie 8 kg. Gloster 7,5 do 9, tutaj jest wartość nawet do 10 kg. No i jeżeli tutaj chodzi o Prince'a, tutaj sytuacja jest taka, że uzyskaliśmy ponad 8 kg, ponieważ było bardzo mało jabłek na drzewie, wystąpiły silne mrozy i te jabłka były znacznej wielkości 8,5-9 cm. I jak na takie duże owoce wynik ponad 8 kg jest bardzo dobry. Także zachęcam Państwa do wejścia na naszą stronę jędrnyowoc.pl i do uzyskania wszelkich informacji na temat tego programu. A w następnym filmie chciałbym Państwu opowiedzieć szerzej, dlaczego warto stosować koncentrat aminokwasowy NaturalCrop SL razem z fungicydami, razem z nawozami i razem ze środkami, które chronią nas przed insektami. Dziękuję bardzo.